Siemano mordeczki, co tam, jak tam? Co wiosna idzie, ruszyliście już do ogrodu? U mnie? U mnie idzie pełną parą, gdyby nie fakt, że w tym tygodniu przepracowałem tylko dwa dni. No ale mniejsza o to. Ale udało mi się co nieco zrobić. A co mi się udało zrobić? No przede wszystkim e, super wiadomością jest to, że w końcu e, do laureatki konkursu dotarła oczywiście nagroda, więc jak sami możecie zobaczyć, nie jest to żaden fake, także tym bardziej zapraszam Was do obserwowania moich mediów społecznościowych, bo tam będą pojawiały się informacje na temat różnych konkursów. A poza tym, no oczywiście w tym tygodniu w ogrodzie udało mi się wykorzystać nareszcie moją równiarkę, którą kupiłem w zeszłym roku i do której dzięki współpracy z firmą Zielony Spaw dostałem dodatkowe elementy. W związku z tym miałem okazję w końcu ją wykorzystać i zweryfikować to, jak będzie ułatwiała mi pracę. I powiem Wam, że spodziewałem się naprawdę, że ułatwi, ale nie sądziłem, że aż tak i jestem mega zadowolony z tego, że w końcu ją mam. Chociaż wbrew pozorom ten kawałek blachy wcale nie był tani. Nie był tani, ale, ale opłacało się. W związku z tym e, od razu Wam z góry mówię, że to nie jest grat, który e, dostałem do sprawdzania e, i po prostu będę chwalił, tylko to jest narzędzie, które sam świadomie kupiłem i które będę, mam nadzieję, obiektywnie i oceniał, ponieważ jest to narzędzie, które będzie mi pomagało w pracy i będę je wielokrotnie jeszcze testował i na pewno będziecie mogli je zobaczyć. Na razie użyłem je praktycznie jeden dzień, w związku z tym nie będę się wypowiadał, dam sobie jeszcze czasu, jak je trochę potestuję, posprawdzam, wtedy będę bardziej w stanie ocenić to, jak to narzędzie będzie się sprawdzało i jak będzie wyglądało z trwałością. Bo wiadomo, na początku najczęściej wszystko działa świetnie, wystarczy spojrzeć na telefony albo komputer, który sobie kupicie, przez pierwszy tydzień działa super, a później nie wiadomo co z nim zrobić, bo włączacie, włączacie go, idziecie zrobić sobie kąpiel, e, zrobicie sobie kolację, wracacie, a to jeszcze się włącza, więc
To jest dramat, kurwa.
biorąc pod uwagę to, że to jest narzędzie, które będzie relatywnie ciężko pracowało, zobaczymy jak będzie z trwałością. Niemniej na ten moment e, samego złożenia jest spoko, jest kilka drobnych e, mankamentów, które, które pewnie będę musiał sam sobie poprawić, ale poza tym na razie się sprawdza, ale zobaczymy jak będzie wyglądało za jakiś czas. Niemniej jednak no, od momentu zakupu do uruchomienia no, trwało prawie pół roku, ponieważ kupiłem je, jak dobrze pamiętam, chyba w październiku albo w listopadzie. No, przez zimę nie mogłem tego użyć, w związku z tym musiało czekać, więc no zobaczymy. A co dalej? Dalej, jak już byłem na tym ogródku, oczywiście wykorzystując tą równiarkę, to znaczy jestem bliżej końca niż początku. W związku z tym wyrównywanie terenu równa się też powoli przy przygotowywaniu terenu pod obrzeża. A że w tym ogrodzie zaplanowane jest ułożenie kostki granitowej, no to trzeba było się po tą kostkę wybrać. No i dojechaliśmy. Idziemy po kamienie.
Wycieczka oczywiście nie mogła być nigdzie indziej, jak do tego samego dostawcy kamienia, z którym współpracowałem i nadal współpracuję. Ja kupiłem kamień granitowy i na pewno jeszcze w przyszłości wybiorę się też po kamień na ścieżkę. W związku z tym, jeśli jesteście ciekawi, jaka to będzie ścieżka, a będzie pewnie, no nie, za tydzień nie, ale za dwa tygodnie, e, będzie pewnie układana. W związku z tym, jeśli Was ciekawi, jaki to będzie kamień, no to zapraszam Was do subskrypcji kanału i obserwowania moich mediów społecznościowych. Tym bardziej, że szykują się już kolejne tematy. E, I to było chyba tyle słowem podsumowania, więc jeśli jesteście ciekawi, co się będzie działo u mnie w kolejnych tygodniach, a będzie się działo coraz więcej, a, no i oczywiście będzie, będą prezentacje sprzętów, które, które używałem, czyli między innymi równiarka i coś jeszcze, nie wiem, czy już wam o tym mówiłem, czy nie. A jeśli nie, to zobaczycie za jakiś czas. Poza tym mam nadzieję, że spodobał wam się też film, ten, który e, mogliście zobaczyć właśnie tu, tu, albo tu, albo tu, albo tu, w sumie pewnie tu. Więc e, film dotyczy wertykulacji, czyli jednego z ważniejszych zabiegów na wiosnę, który trzeba wykonać na trawniku. Więc jeśli Was ciekawi ten temat, to zapraszam Was oczywiście do tego filmu. A będą też <clears throat> w planie są jeszcze, w planie jest jeszcze kilka innych ciekawych filmów, między innymi aeracja. Jeśli wiecie, co to jest, no to już jesteście w domu. Jeśli nie, no to zapraszam Was do śledzenia moich mediów społecznościowych i subskrypcji kanału, ponieważ już niebawem pojawi się ten film na kanale. I to by było z grubsza tyle. Więc zapraszam Cię do śledzenia moich mediów społecznościowych, do subskrypcji kanału i widzimy się kiedy? W następnym filmie. Na razie, cześć, pa!